Sponsorem programu jest Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox PVR i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.
Czy Państwo sobie wyobrażają taką sytuację, że do pokonania ponad 40 kilometrów, temperatura minus 20, odczuwalna minus 40, no i do tego czas pokonania tej trasy to 3 godziny 55 minut. Nasz gość to zrobił.
Piotr Hercog, biegacz to mało powiedziane, ultramaratończyk, zimowy ultramaratończyk, organizator biegów.
Przebiegacz, nadbiegacz.
Powiedzmy, że 3:55 po płaskim to dla wielu biegaczy w maratonie jest całkiem niezły sukces, całkiem niezły wynik, złamanie 4 godzin. Nie mówię o bieganiu w minus 20 czy minus 40. Zacznijmy z takiego niskiego C. Jak się udał zimowy półmaraton Gór Stołowych, bo to niedawno.
Super. Pogoda akurat 2 tygodnie temu była idealna, dlatego no, myślę, że i widoki, i trasa no, nie była najłatwiejsza, bo to niby półmaraton, ale jednak w śniegu świeżym. Ale myślę, że chyba większość zadowolona była.
No ale to przed panem teraz parę takich wyzwań naprawdę solidnych, na przykład Everest, tak?
Mount Everest Maraton, tak. To taki mój jeden z ważniejszych startów w tym roku. A
Ale to krótka trasa, raptem 42 kilometry, to
niby tak, niby krótka, natomiast ja się myślę, że będę 3 miesiące do tego przygotowywał już tak specjalistycznie, bo rusza z bazy pod Everestem, czyli z 5400 metrów, to naprawdę już trochę inny rodzaj biegania.
Jak pan wspomina marzec ubiegłego roku, kiedy to właśnie te 42 kilometry pokonane, ponad 40 kilometrów pokonane w tak krótkim czasie, Polak zwyciężył bieg po zamarzniętym jeziorze.
No ja oczywiście bardzo miło wspominam, bo to był trochę taki z jednej strony marzenie, z drugiej strony wyjazd bardzo fajną grupą ludzi i udało się to wszystko połączyć, bo nietypowo nie lecieliśmy samolotem, tylko koleją transsyberyjską tam jechaliśmy, czyli no już trochę przygód, tak.
O, moje marzenie. <laughs>
Te 3 dni w zasadzie w pociągu było też takie niezapomniane.
No dobrze, a jak się biegnie?
A
Rozumiem, kominiarka, tylko czy ona jeszcze spełnia jakieś
jak jest przymarznięta, doskonale izoluje.
zadanie? <laughs> No właśnie.
o dziwo bałem się, że będzie trochę trudniej, jeśli chodzi o odczuwalność. Natomiast najgorzej było zacząć. Oczywiście pierwsze 10 kilometrów się trochę rozgrzewałem, bo no, temperatura była niska i wiatr akurat w twarz wiał. Natomiast później udało mi się tak dobrać ten strój, że w zasadzie jak biegłem z dużą prędkością, dla mnie to To było idealnie. Jak już wylądowałem, to 2-3 minuty już zacząłem zamarzać.
No jakby zaczął się spacerek, no to wtedy kaplica.
To już by był problem. Tak, tak. Tam długo bym nie mógł odpoczywać.
<laughs> Proszę powiedzieć nam maluczkim, jak biegać zimą?
Na pewno sobie dopasować swoje możliwości, swoją kondycję do celów. To jest jedna rzecz, bo od tego też możemy później wychodzić, jeśli chodzi o ubiór. Czy biegamy szybko, czy biegamy wolno, to też trzeba troszeczkę do tego podejść i urozmaicić. Na pewno kilka rzeczy, kilka warto brać, jeżeli się wybieramy na jakąś dłuższą wycieczkę, nie tylko dookoła domu. I na to zwrócić uwagę, tak? Czyli kurtka przeciwwietrzna, jakiś mały plecaczek, coś do picia, telefon, folia NRC, odpowiednie obuwie.
No właśnie,
No tak, pan ma tutaj i obuwie, i plecaczek.
Tak, tak.
<laughs> Ja potrzymam.
<laughs> Ja może tak.
każdy biegacz wie, że podstawa to są buty. Jak biega po asfalcie, to wie, jakie sobie ma kupić, a jak biega po śniegu, to przede wszystkim podeszwa chyba, tak?
Tak, tak. To zimą przede wszystkim musimy zwrócić uwagę, po jakiej nawierzchni. Jeżeli wchodzimy w śnieg, sypki, czyli no muszą być duże wypustki, miękka guma, czyli ten but będzie pracował. Jeżeli wchodzimy na odcinki zalodzone, to idealnie dobrać tak, żeby były i te wypustki, i drobne takie kolce. One na pewno spowodują, że jak wbiegniemy na jakiś krótki odcinek, który jest zalodzony, one nas na pewno dadzą fajną równowagę. No i to, żeby też but był lekki, a z drugiej strony, żeby był kołnierz, który chroni przed wsypywaniem się śniegu. No i to wszystko daje nam komfort, tak? To jest jedna rzecz. Natomiast jeżeli gdzieś wychodzimy na 2, 3 czy 4-godzinną wycieczkę i chcemy się w miarę szybko poruszać, tak? Bo mówimy tutaj o bieganiu, nie o takiej wycieczce
Mhm.
Nie o spacerku, tylko rzeczywiście wysiłku.
marszowej. Tak, tak. To, co możemy zrobić, to bardzo lekki plecak, przylegający, tak żebyśmy mieli dostęp do napoju, tak? No bo to jest kolejny element, żeby coś do picia mieć, energetycznego najlepiej. Czyli tutaj możemy mieć taki flask, który sobie wyciągniemy, napijemy się. I to, co ja wszystkim proponuję, jeżeli wychodzimy, szczególnie zimową porą w góry, rękawiczki to jest podstawa. Krem to wiadomo, że nie tylko czasami słońce, ale
To o tym panie dobrze pamiętają.
tak, to ja się nauczyłem, że kilka razy nie zwracałem na to uwagę, ale później jednak lekkie odmrożenia na twarzy, możemy temu zapobiec. Latarka gdzieś nie musi być duża, ale takie coś już nam uratuje tyłek.
To jest minimalna.
Tak, to jest minimalna, ale bez problemu. Zakładamy sobie na głowę i później możemy biec, tak.
Czołóweczka.
I ostatnią rzecz, którą ja zwracam uwagę, telefon naładowany, no bo zawsze kontakt w górach. No i co? No jakieś coś do jedzenia, Plus folia NRC. Jeżeli mamy kontuzję, skręcimy nogę, to mamy czas na to, żeby zadzwonić i przeczekać, żeby przyjechał GOPR, żeby ktoś nam pomógł. Jeżeli nie mamy tej folii NRC, to już jest problem.
Pan jest też trenerem, swoją drogą pozdrowienia od jednego z pana uczniów, od Oswalda, którego pan przygotowuje. Ten biegacz to akurat no, chłopak, który doświadczenie pewne ma, ale to jest bieganie zimą jest dla każdego, czy no, trzeba najpierw trochę pobiegać w takich standardowych warunkach?
Nie, ja myślę, że nie trzeba tutaj specjalnie czekać. Wszystko zależy od tego, jak sobie zaplanujemy ten wysiłek. Ja zachęcam tak naprawdę wielu, którzy chcą zacząć, żeby zaczynali od marszobiegów, tak?
Mhm.
Pod górkę można spokojnie w górach podchodzić, po płaskim możemy truchtać, w dół możemy się bawić tak naprawdę tym bieganiem i momentalnie ten czas mija, a nie trzeba trenować, nie trzeba mieć długiego czasu tak zwanego rozruchu, żeby iść i fajnie się bawić w górach.
Bardzo dziękujemy za te wszystkie informacje. My mamy dla pana jedną informację. To jest news z przed chwili, w czasie naszej rozmowy. Justyna Kowalczyk wygrała Puchar Świata.
Wow.
Więc gratulacje. Więcej informacji na ten temat oczywiście w informacjach sportowych.
Zapraszamy.
Sponsorem programu był Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox PVR i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.